Jeden wiadukt już został wyburzony, teraz czas na następny. W ten weekend na granicy Chorzowa i Świętochłowic zniknie kolejny obiekt na linii kolejowej numer sto trzydzieści jeden. Modernizacja zaczęła się właśnie od Chorzowa. To dopiero początek pracy, ale już widać w mieście duże zmiany. Jednym z najważniejszych miejsc na mapie tej inwestycji są okolice tego skrzyżowania. Zamiast przejazdu kolejowego będzie wiadukt, pod którym przejadą samochody, a piesi i rowerzyści będą mieli osobne przejście podziemne.
Najbliższe dwanaście miesięcy to, to są duże utrudnienia, zwłaszcza przez strzelców bytomskich. Natomiast niewątpliwie po zakończeniu tej inwestycji, całość zakończy się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to problem kolei w Chorzowie zniknie, problem styku kolei i samochodów zniknie, a infrastruktura będzie dobra. Myślę, że najszybszy możliwy dojazd do Katowic to będzie właśnie dojazd koleją.
Jeszcze na etapie projektowania część mieszkańców miała wątpliwości dotyczące lokalizacji przystanku w centrum miasta. Chcieli, żeby był on przeniesiony bliżej chorzowskiego rynku, gdzie można przesiąść się na autobus czy tramwaj.
Transport ogólnie zbiorowy jest oparty o systemy zintegrowane. W tym momencie myśmy sobie zafundowali postawienie centrum zdezintegrowanego, gdzie z kolei <laughs> nie będzie praktycznie nikt korzystał, bo się nie będzie w ogóle opłacało przesiadać w Chorzowie na, na, na kolej, bo jest tam za daleko. Postawimy sobie peron na czterysta metrów, który w ogóle jest tam zbędny.
Miasto jest zdania, że dzięki temu będą się mogły tu zatrzymywać pociągi dalekobieżne.
To jest jedyna możliwa opcja i biorąc pod uwagę, że chcemy, by na tym przystanku, w gruncie rzeczy to Chorzów Miasto, czyli taki centralny punkt, zatrzymywały się docelowo również pociągi Intercity, czyli pociągi o odpowiedniej długości.
Chorzów jest tylko jednym z miast na trasie linii sto trzydzieści jeden, która przebiega między innymi przez Bytom czy Tarnowskie Góry. Po wymianie torów zmienią się warunki podróży na odcinku kilkudziesięciu kilometrów.
Efektem tej inwestycji prowadzonej przez Polskie Linie Kolejowe będzie mm, usprawnienie przejazdów w stronę Katowic, Tarnowskich Gór, Lublińca, Kluczborka i dalej Bydgoszczy, Inowrocławia, Gdańska i Gdyni. Przebudowanych zostanie sześćdziesiąt kilometrów torów sieci trakcyjnej. Zwiększy się dostęp do kolei dzięki budowie zupełnie nowego przystanku Chorzów Uniwersytet, ale też przebudowie istniejących stacji i przystanków od Chorzowa przez Bytom, Radzionków i Nakło Śląskie.
Same prace w Chorzowie mają zakończyć się w czwartym kwartale przyszłego roku. Cała inwestycja ma zaś potrwać jeszcze około dwa lata.